Witam Was serdecznie na kanale Cosibella. Dziś porozmawiamy o dziesięciu najczęstszych błędach w pielęgnacji, które mogą sabotować Waszą codzienną rutynę. Jeśli mimo starań Wasza skóra nie wygląda tak, jakbyście chciały bądź chcieli, może właśnie popełniacie któryś z tych błędów. Zostańcie ze mną, aby dowiedzieć się, co można poprawić, żeby Wasza skóra była zdrowa i promienna. Gotowi? Zaczynamy! Pierwszym błędem jest używanie jednego ręcznika do wszystkiego, do ciała, rąk, stóp i tak dalej, no i do twarzy. Brud i bakterie z innych części ciała mogą przenosić się na naszą twarz. Warto więc mieć osobny ręcznik do twarzy, który regularnie wymieniamy. To naprawdę robi różnicę. Albo używać jednorazowych, bawełnianych ręczników, czy takich zwykłych papierowych do, do kuchni. Pewnie kojarzycie, o co mi chodzi. A jak już jesteśmy przy częstym wymienianiu, to również tyczy się poszewki do spania. Regularna zmiana poszewki na poduszkę jest ważna dla zdrowia skóry, ponieważ zbiera ona sebum, martwe komórki i bakterie, które mogą prowadzić do podrażnień i trądziku. Aby utrzymać skórę w najlepszej kondycji, najlepiej wymieniać poszewkę co kilka dni lub przynajmniej raz w tygodniu. A wiem, że czasami jest to trudne w pośpiechu codziennym po prostu. A teraz zastanów się, co pierwsze robisz po wstaniu? Myjesz zęby czy twarz? Właśnie ten błąd jest często popełniany, że najpierw myjemy twarz, a później zęby. Zapewne znajdą się osoby, które są w stanie nie myć w ogóle twarzy, a myjąc zęby mają pianę na całej twarzy i mają nieskazitelną skórę. Są takie przypadki. Ale jeżeli u Ciebie pojawia się problem ze zmianami trądzikowymi wokół ust, brody, no to warto wprowadzić, no to warto wprowadzić taki nawyk. Najpierw myjemy zęby, a potem buzię. To samo z myciem włosów. Najpierw umyj włosy szamponem, a później twarz. Krostki w okolicy tutaj linii włosów mogą być właśnie tego przyczyną, więc zwróć na to uwagę przy kolejnej kąpieli, jeżeli ten problem Cię dotyczy. A może w ogóle nie myjesz twarzy z rana i robisz to samą wodą? Mycie twarzy rano jest kluczowe, ponieważ pomaga usunąć nadmiar sebum, który skóra wytwarza w nocy. W ciągu nocy na skórze mogą gromadzić się bakterie, które przenoszą się z poduszki i włosów, co może prowadzić do podrażnień i problemów skórnych. Oczyszczanie rano pozwala również usunąć resztki kosmetyków, które mogą pozostać jeszcze na skórze po wieczornej pielęgnacji, a co zapewnia lepszą bazę dla porannych produktów. Czysta skóra lepiej wchłania składniki aktywne z kosmetyków, co zwiększa ich skuteczność. Dodatkowo ranne mycie twarzy sprawia, że skóra wygląda na bardziej wypoczętą i promienną, dodając energii na początek dnia.
Kolejny błąd to niezmywanie płynu micelarnego lub używanie tylko olejku do mycia twarzy. Właśnie ten błąd może prowadzić do kilku problemów. Płyn micelarny jest świetny do usuwania makijażu i zanieczyszczeń, ale jeśli zostaje na skórze, może powodować podrażnienia lub zatykać pory, ponieważ nie zmywa się całkowicie. Z kolei olejek do mycia dobrze rozpuszcza makijaż i zanieczyszczenia, ale jeśli nie zostanie dokładnie zmyty, może zostawać na skórze i sprawiać, że będzie ona tłusta i niedokładnie oczyszczona. Aby skóra była naprawdę czysta i świeża, najlepiej jest najpierw użyć płynu micelarnego lub olejku, a potem dokładnie umyć twarz wodą, uwaga, i żelem oczyszczającym. Jeżeli nie zmyjecie też tego płynu micelarnego, no to po prostu ten brud zostaje na waszej twarzy. No i jeżeli użyjecie wody i żelu, to gwarantuję, że wszystkie resztki zostaną usunięte, a skóra będzie dobrze przygotowana do dalszej pielęgnacji. I w tym punkcie od razu podkreślę, że jeżeli nie zmywacie makijażu, właśnie najlepiej tak dwuetapowo, yy, lub kremu z filtrem, to również może prowadzić to do zapychania i zmian trądzikowych. No i jak już jesteśmy przy myciu, to kolejnym często popełnianym błędem jest zbyt krótkie mycie twarzy. Mycie twarzy żelem lub pianką powinno wynosić minimum trzydzieści sekund, a nawet minutę. Jak dotkniecie ledwo skóry żelem i od razu go zmyjecie, to on nie zdąży w ogóle zadziałać i zebrać brudu, który jest na skórze. Także na spokojnie, bez pośpiechu, potraktujcie ten czas jako czas dla siebie i tak możecie wykonać sobie wtedy taki krótki masaż twarzy. Kolejnym błędem jest niemycie rąk przed pielęgnacją, przed wykonywaniem pielęgnacji i niedezynfekowanie telefonu. Niby oczywiste, ale często o tym zapominamy. Od dziecka wiemy, że po skorzystaniu z toalety trzeba myć ręce. To samo jest przed nakładaniem pielęgnacji na skórę twarzy. Odnośnie telefonu, to już tłumaczę dlaczego. Towarzyszy on nam wszędzie i nawet nie chcę myśleć, co tam się na nim je, co tam się w ogóle e, znajduje na tym telefonie, więc warto przed pójściem spać zdezynfekować go po całym dniu. Można mieć jakiś spray do dezynfekcji czy chusteczki e, na szafce nocnej i co wieczór go sobie tak dezynfekować. Kolejny błąd: stosowanie zbyt małej ilości kremu z filtrem lub stosowanie go tylko latem. Skóra potrzebuje ochrony przed słońcem przez cały rok. Jeśli używasz zbyt mało kremu, nie zapewniasz sobie pełnej ochrony przed szkodliwymi promieniami U V, co może prowadzić do przedwczesnego starzenia się skóry, czy zwiększa to ryzyko uszkodzeń, przebarwień czy nowotworów. Dodatkowo istnieje mit dotyczący tego, że słońce leczy trądzik. Nie zliczę, ile razy to słyszałam w gabinecie. I faktycznie, początkowo możecie zauważyć poprawę skóry.
Ale to jest haczyk, bo tylko na chwilę. Później nadprodukcja sebum wróci do Was ze zdwojoną siłą, więc warto pomyśleć, czy jest to warte. Warto pamiętać, że promienie U V mogą działać nawet w pochmurne dni, a słońce nie jest jedynym źródłem promieniowania. Także światło z ekranów i sztuczne źródła mogą mieć negatywny wpływ na naszą skórę. Dlatego codzienne stosowanie odpowiedniej ilości kremu z filtrem, niezależnie od pory roku, teraz jak już jest jesień za oknem również, jest kluczowe dla zdrowia skóry. Kolejnym błędem często jest nadużywanie kwasów w pielęgnacji. Mogą one zbyt mocno podrażniać skórę. Kiedy stosujesz je za często lub w zbyt dużych ilościach, mogą, mogą one usunąć zbyt wiele martwych komórek naskórka i osłabić naszą naturalną barierę ochronną skóry. To może prowadzić do przesuszenia, zaczerwienień i większej wrażliwości na inne produkty czy po prostu czynniki zewnętrzne, bo no nie mamy tej warstwy ochronnej. A dla osób z trądzikiem nadużywanie kwasów może być szczególnie problematyczne. Może powodować dodatkowe podrażnienia, stany zapalne, a także wysuszać skórę, co prowadzi do jeszcze większej nadprodukcji sebum. I ten nadmiar sebum może zatykać pory i pogarszać trądzik. Kółko się toczy, zamyka i jest cały czas tak samo. Ponadto osłabienie naturalnej bariery ochronnej skóry sprawia, że jest ona bardziej podatna na infekcje i podrażnienia, co może prowadzić do większej liczby wyprysków. Dlatego ważne jest, aby stosować kwasy z głową, z umiarem i łączyć je z produktami łagodzącymi i nawilżającymi, aby utrzymać zdrowy balans skóry. No, trzeba mieć po prostu zdrowy balans i w życiu, jak i na skórze. Kolejny często popełniany błęd, błąd wciąż to wyciskanie zmian skórnych, takich jak pryszcze. E, może to prowadzić do kilku problemów. Po pierwsze, łatwo wprowadzić bakterie głębiej w skórę, co może wywoływać infekcje i pogorszyć stan zapalny. Po drugie, wyciskanie może uszkodzić skórę i prowadzić do blizn oraz przebarwień, które później trudno jest usunąć. No i może to też pogłębić problem, sprawiając, że nowe zmiany będą się pojawiały w tym samym miejscu i no trudno się po prostu ich pozbyć. Lepiej jest pozwolić skórze leczyć się naturalnie, że tak powiem, dać jej czas i stosować odpowiednie produkty do pielęgnacji.
Ale innym sposobem jest zastosowanie preparatów punktowych albo plasterków, które przyspieszają gojenie i wyciągają tą wydzielinę, która tam może Wam zalegać i Was irytuje. I moimi ulubionymi jest, e, są właściwie z Mixsoon albo z COSRX-a, są przezroczyste, więc zakładam je nawet jak wychodzę z domu. I też e, takim atutem tego jest to, że po prostu no nawet jeżeli dotknę tej zmiany na skórze, to zapobiegają roznoszeniu się bakterii na resztę twarzy, więc w sumie moim zdaniem bardzo fajne i dodatkowo mają składniki, które wspomagają i przyspieszają leczenie tych zmian. I dodatkowe jeszcze gratisowe ode mnie dwa błędy, które, które nie tyczą się stricte trądziku, tak jak wcześniejsze, ale również są często popełniane i chciałam je tutaj umieścić. Po pierwsze, pomijanie szyi i dekoltu w pielęgnacji. Skóra na tych obszarach jest równie wrażliwa i narażona na działanie czynników zewnętrznych, tak jak twarz. Jeśli nie dbasz o te części ciała, będą one odbiegać wyglądem od Twojej zadbanej twarzy. Skóra szyi i dekoltu jest cięższa i delikatniejsza niż na reszcie ciała, więc potrzebuje jeszcze szczególnej i większej troski oraz ochrony. Dlatego warto rozciągnąć swoją rutynę pielęgnacyjną także na szyję i dekolt, aby utrzymać jednolity wygląd i zdrowie skóry w tych miejscach, tak samo jak na twarzy. Kolejny błąd, kolejny błąd, powiedzmy, ja, bym, ja to zaliczam do błędu, nakładanie pielęgnacji tuż przed pójściem spać. No i to nie jest taki wielki błąd, jednak aby skóra mogła wchłonąć składniki odżywcze i zregenerować się podczas snu, ważne jest jednak, aby nałożyć kosmetyki około dwadzieścia trzydzieści minut przed snem, w sensie zanim się położycie na tą poduszkę, no bo po prostu nie zdąży się wchłonić ta substancja aktywna. Dzięki temu unikniesz ich przenoszenia, tych składników aktywnych kosmetyków na poduszkę i pozwolisz skórze, skutecz-, pozwolisz skórze skutecznie je wchłonąć. Warto też nie przesadzać z ilością produktów, bo zbyt wiele warstw może utrudnić ich absorpcję i po prostu nawet nie zdąży wszystko się wchłonąć w tą skórę. No i w sumie to wszystko na dzisiaj, co was, dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam uniknąć tych najczęstszych błędów w pielęgnacji, które ja zauważam i poprawią wygląd Waszej skóry. Pamiętajcie, że te drobne zmiany w codziennej rutynie mogą przynieść naprawdę świetne efekty. Dajcie znać w komentarzu, które z tych błędów były dla Was zaskakujące, nieco szokiem, albo może macie swoje sprawdzone triki na piękną skórę. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Pa!